Cześć, siemano, ja jestem Klaudia i witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie haul zakupowy z ZAFUL. Ogólnie zawsze coś chciałam z tego sklepu mieć, ale jakoś tak nigdy po drodze mi nie było, żeby coś tam zamówić. Ale dzisiaj nadszedł ten dzień i zobaczymy sobie, czy te rzeczy są warte uwagi, czy też nie, jaka tam jest jakość. No bo myślę, ceny są dosyć przystępne. No jeżeli Wam się dzisiaj coś spodoba, to oczywiście macie ode mnie kod zniżkowy klaudial13, aż minus 18% zniżki. Dobra, przechodzimy już do mierzenia. Zamówiłam sobie 8 rzeczy, także będzie co przymierzać. I może zaczniemy sobie dzisiaj od gaci. <laughs> Tak ogólnie dosyć ładnie są zapakowane te rzeczy, chyba zauważyliście. No taka fajna dosyć torba. Cyk, otwieramy. Zamówiłam sobie tylko jedne spodnie, bo wiecie, ja mam dosyć problem zamawiać przez neta, ponieważ ja jestem kurduplem. No i te spodnie są zawsze na mnie za długie. Jeżeli chodzi o długość, no to powiem Wam, że nie są takie długie, akurat chyba będą takie na mnie. No jak już widzieliście, są tutaj szerokie. Sorry, że nie mam jednego paznokcia, ale musiałam sobie go dzisiaj przedłużyć i tak no. Ale patrzcie, jakie w ogóle sobie wzięłam. Tutaj z takimi wycięciami po bokach. Spoko są takie wycięcia, ponieważ ładnie tutaj podkreślają naszą talię. Spoko, bo ten pasek tutaj jest i jest regulacja w nim. I widzicie, tak jak Wam mówiłam, tutaj te wycięcia super nam podkreślają talię. Od razu jest tak ona optycznie jakby mniejsza, także spoko. No, z tyłu, ale najważniejsze, widzicie, nie prześwituje. Ja nie znoszę tego w spodniach, że one prześwitują dosyć często, a te, no jest po prostu gituwa i dosyć taki fajny materiał, bo jest taki śliski, elastyczny, przez co, no wiecie, no też dosyć ładnie podkreśla nam tą pupę i tak dalej. Zobaczmy, co tam dalej. Skoro mam już spodnie, to poprzymierzam pierw bluzki. No i wystrzelę z takim też dosyć fajnym, odważnym topem? Nie, to nie jest top, to jest body. Takie coś, ale to nam niepotrzebne. No i niestety zamówiłam, niestety, znaczy nie, no po prostu nie było eski, więc wzięłam M-kę. No wydaje się to dosyć małe, nie? No, tylko właśnie ja się bałam o te ramionczka, ale wydaje mi się, że jak będą na mnie za duże, to będę mogła sobie jakoś tutaj je podczepiać kilka i wiecie, i zrobić takie mniejsze. Będę kminić, ale najpierw może przymierzę i zobaczmy, czy to jest dobre, czy nie. Tak jak mówiłam, niestety troszeczkę to jest za duże, I tutaj troszeczkę tak nie widać przez to, bo to powinno jeszcze bardziej iść do góry. Także tamte ramionczka będę musiała sobie jakoś skrócić te łańcuchy i dopiero wtedy będzie gitara. Zamówiłam sobie już kurtkę, no bo wiecie, na dworze się robi coraz już chłodniej, a nie mam żadnej takiej kurtki z kapturem. Mam jakieś tam różne, wiecie, takie krótkie, dłuższe, ale w żadnej nie ma kaptura.
A ja bardzo nie lubię chodzić z parasolem.
Także wzięłam sobie z kapturem kurtkę. Coś takiego. Jest taka też, wiecie, dłuższa tutaj. O, w ogóle tak puszczona nawet super wygląda. Ta jest kozaczkiem totalnym kurtka. Widzicie, tutaj jest ten kaptur. No jest dłuższa jak coś, widzicie, tak tyłek zakrywa. No i tutaj tak w ten sposób. Dobra, zapnę jeszcze. Klaudia, blondynko, nie możesz sobie poradzić z zamkiem, dziewczyno. Dobra, poszło! Tutaj są też takie sznurki do regulacji. No i kaptur. Sprawdźmy sobie kaptur. Tutaj są jeszcze dwie kieszenie, można schować co się tam chce. Portfel, kanapkę i co tam sobie jeszcze dusza zapragnie. Nie jest ogólnie jakaś tam bardzo gruba, no bo jednak ona nie jest na zimę, tylko na jesień. Także myślę, że jest w sam raz. No i kolejną rzeczą będzie top. Jest taki, wiecie, totalnie jakby zwykły, totalny basic.
Kurczę, spadł. <laughs>
Tutaj, jak mówiłam, totalnie zwykły top. Także no, tutaj nie mam za bardzo jak się tam wypowiedzieć. Myślę, że jest ok. Najważniejsze, że nic tutaj też nie prześwituje. Kolejna rzecz. I co to będzie? To są body. Czyli już ostatnia taka rzecz do spodni. Gdzie jest tu przód? To jest dół. Te nie są tak mocno wycięte jak tamte. O. No jak widzicie, tutaj jest takie marszczenie. Spoko to dosyć wygląda. Troszeczkę cykam się tego, czy to w ogóle nie będzie za małe. No dobra, przymierzę i zobaczymy, może wejdę. No jak widzicie, podkreślony biust. Powiem Wam, że tutaj właśnie nie było tego wycięcia i są takie, jakby troszeczkę fajnie opinają tutaj. Jeżeli ma się troszeczkę tego brzuszka, no to myślę, że fajnie go wyszczupli. No i dobra, zostały nam ostatnie trzy rzeczy i teraz Wam pokażę taki czerwony komplet. Jest to top i spódniczka. Mają taki, no, dosyć spoko czerwony kolorek. Taki no, troszeczkę sexy.
Jak widzicie, zwykły taki top, troszeczkę dłuższy, także spoko. Tutaj z tyłu tak wygląda. Fajny taki ma jaskrawy kolorek błyszczący. I spódniczka tak wygląda. Tutaj z tyłu jest dłuższa, z przodu krótsza. Także od razu to przymierzam. W ramionczkach nie ma niestety regulacji, z czego jest mi bardzo smutno. Jakoś będę musiała sobie tutaj to zbierać. Albo nie wiem, może do krawcowej dam. To przyznam, że jest troszeczkę krótkie, więc nie wiem, czy też tutaj nie będę musiała sobie jakoś też złapać, bo przyznam, że spódniczka jest dla takich troszeczkę odważnych kobitek. <laughs> Ja nie wiem, czy bym się w niej komfortowo czuła, bo jednak kilka tutaj ruchów i no troszeczkę nam idzie to do góry. Ogólnie to wygląda jak sukienka.
Summon, lama, doom, lama, you assuming I'm a human, what I gotta.
Ogólnie to wygląda jak sukienka teraz, nie? Nie wiem, tak przez ten top, że jest taki dłuższy, bo nie wiem, jakby było tak, no to wtedy by było widać, że jest to oddzielnie. Ale w sumie spoko, że jest w ten sposób. No tak jak mówiłam, mega sexy, także polecam. Jak macie jakąś osiemnastkę, czy jakaś tam uroczystość inna, no to myślę, że zrobi ten komplet wrażenie. Przedostatnia rzecz już. Będzie to sukienka, dosyć podobna też do tego, ponieważ też jest taka błyszcząca. I wzięłam w takim kolorze, no po prostu zieleni, takiej ciemnej. Tak się prezentuje. Tutaj ma takie ściągacze po bokach. Z tyłu jest też taka gumka, co będzie na pewno podkreślało nam ładnie pupę. No i tak jak mówiłam, tutaj ten przód spoko wygląda, także od razu przymierzam i Wam się w tym pokazuję. No i dobra, ta sukienka też wygląda bosko. Fajnie, bo jest właśnie tutaj taka troszeczkę, ja muszę aż stanąć na palcach, taka dłuższa. Mega tutaj, wiecie, obcisła. Z tyłu, jak mówiłam, będzie ładnie nam podkreślało pupę, ponieważ, no jak widzicie, jest właśnie tutaj ta gumka z tyłu. Ja jednak wolę, jak jest tutaj dłuższe, żeby czuć się komfortowo, a w niej się czuję mega. Dobra, już przechodzimy do ostatniej rzeczy. I tutaj będzie taki komplecik. No, taka piżamka będzie. Już dawno sobie chciałam coś tego typu kupić. Będzie taki szlafroczek. Tutaj jest pasek do tego szlafroczka. To się nie będę raczej ubierać, ponieważ to prześwituje. Ale do spania jest git. Do tego też są właśnie takie koronkowe majtki. No także to odpada, tego Wam nie przymierzę. No ale też są do tego takie spodenki. Te już będę mogła Wam przymierzyć. Wyglądają mega słodko. Fajny taki kolorek różowy. No i szlafroczek. Będzie git? Czy nie? Wydaje mi się, że tak.
O, i szlafroczek taki. Dobra, szlafrok mogę chyba od razu przymierzyć i Wam pokazać. I tak to wygląda. Jedynie co mi się nie podoba, że nie ma w ogóle żadnej szlufki tutaj na ten pasek, także jak sobie go rozwiążę, to niestety, ale patrzcie, <laughs> no nie mam co z tym zrobić, nie? Nie ma gdzie tutaj w ogóle go włożyć, bo szukałam, ale nie ma nigdzie. Także no. Postanowiłam to ubrać, ponieważ mam pod spodem stanik i nic tutaj nie widać, także git. Spodenki spoko do spania, krótkie, fajne, luźne też są tutaj, także git. To też jest spoko, także ta piżamka jest mega słodka. Wydaje mi się, że ten komplet też nie był drogi, a z kodem też będzie taniej, także polecam Wam. No, można już iść na jakąś randkę. <laughs> Jest ogólnie coś koło 22. Tak, dopiero teraz się zabrałam za film, no ale trzeba było nagrać. <laughs> Także jak oceniam sklep? Myślę, że dam mu 9 na 10, bo te rzeczy mi się naprawdę podobały. Wszystkie przyszły super, nic nie prześwitywało, czego ja bardzo nie lubię w ubraniach. Jak prześwitują, to mnie tak to denerwuje i ja później i tak w tym nie chodzę, bo mnie naprawdę denerwują takie prześwitujące ubrania. A jakość tutaj była naprawdę, naprawdę fajna. Dałam 9 na 10, bo wysyłka i tak dalej, to wszystko trwało coś około 2 tygodni, także jeżeli Wam się nie spieszy, nie potrzeba Wam na już tych rzeczy, no to oczywiście można poczekać. Ja lubię mieć te rzeczy szybciej, dlatego, no tylko dlatego dałam te 9 na 10. Ale czy to jest jakiś duży problem? Myślę, że nie. Oczywiście wpadajcie do mnie na Instagrama, na mojego TikToka i zostawiajcie tutaj subskrypcję, bo coraz więcej Was tutaj jest i już powoli zbliżamy się do 100 tysięcy.
Hotel room, you can bring your girlfriends and meet me at the hotel.
A ja w tym miesiącu robię daily, także musicie być na bieżąco, codziennie tutaj pojawiają się filmy. Są takie, wiecie, i te dłuższe, i te krótsze. Także dla każdego się na pewno coś znajdzie. Dobra, już koniec, przestaję gadać. Życzę Wam miłej nocy, miłego dnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Także pa pa!